Cześć, z tej strony Lucar, a to jest kolejny odcinek Spyro the Dragon. Dzisiaj idziemy do doktor Shemp, to już jest boss w tej krainie. I prawdopodobnie wrzucam ten odcinek dokładnie tego samego dnia, kiedy wrzuciłem Speedwaya. No to był trzyminutowy odcinek, także no come on. Dlatego, żebyście mieli co oglądać, <laughs> haha. Z tego co pamiętam, to był dosyć prosty boss, no w sumie jak każdy boss w Spyro. Ale okej. Co go kopiesz w tyłek? Znaczy klepiesz, no. Zoboczuchu ty jeden. Jak tak można? No, no patrzcie. W tyłek go kopię, no. Jak tak można, to ja nie wiem. No nie kop go w tyłek. Pozwalam ci go kopać w tyłek. No. Kurde. Zboczuchy na tej mapie są. Nie wiem, ja chcę tego diamentu. No, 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 ale z opóźnieniem mówię, będziecie się zastanawiać, czy dźwięk jest opóźniony. Combo! Wow, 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 wow. Sama się w tyłek klepnij, kurde. Gdzie tamten pobiegł? Na początek mapy. Gdzie on jest? Gdzie jest diament z niego? Nie może przepadł. Nie. A jak przepadł, to ja cię zabiję tam. Ja cię tam zabiję, jak on przepadł. Tutaj może? Nie. Gdzie jest diament z niego? Ej no. Oszukano mnie. Oszukiści. Jak nie będę miał wszystkich diamentów, to ja się wkurzę. No dobra, tutaj widzę jakaś skryjówka. Najpierw może pójdźmy tu, co? Zobaczmy, co tu jest. Wow. Bogato. Teraz pójdźmy tam. Wyceluj może. Super. To się udało. A, a tędy jak tu pójdę, to dolecę. Tam dolecę. Jest dobrze. Pięknie. I tak, tak, tak. Mhm. Dajemy tu jeszcze. Pamiętam, że coś jeszcze tutaj było. Tak. A nie zrobiłem zapisu. Uff, udało się. Udało się. Super. Jeszcze raz chcę tam polecieć. Bo pamiętam, że jeszcze coś tutaj trzeba pewnego zrobić. Na przykład dolecieć tu. Super. Zabić tą, to coś. Wiecie z poprzedniego odcinka, dlaczego to jest to coś akurat. Uff. Pięknie. Tutaj coś jest? Ja wolę sprawdzić. Nie. Myślałem, że ukryją coś, coś, coś. A tam? Już byłem?
Nie. To minąłem. Wiedziałem, że czegoś zapomniałem. A dobra, lecimy już na naszego ulubionego bossa, który jest dosyć prosty, jak każdy w Spyro. Eee, o, jest smok i tutaj pewnie tak, oczywiście, diament ominąłem. Odkryjmy smoka. Podpowiedz nam coś.
This guy thinks he's so cool. You don't know what it's been like listening to him over and over. But I'll tell you one thing. He should watch his back.
Coś o plecach, tak? Albo tył. Yy, coś ty za jeden, kurde. Yo. Po prostu hippies jakiś. Tak wygląda. Tak mi wygląda przynajmniej na takiego hipisa hipisa. Oj, zacięło mi się coś. Nie, zrobiłem sobie save'a. O kurde, co ja zrobiłem? Nie! Wow. Udało się. Patrzę go, jak go wziąłem. Wow, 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 wow. Po tyłku się klepie, żeby to ugasić. Super. Teraz jaki będzie miał? Bo on ma w każdym inne ataki. Aha, takie coś ma. No, dajesz to jeszcze raz zrób. Mam cię. Teraz chyba będzie krążyć z tym patykiem. Nie wiem. Nie wiem, zgaduję teraz. Wow, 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 no, no, no. Jest, udało się, tak, dobrze pamiętałem. Hej, już, koniec bossa, to tam... W sumie może złączę te dwa odcinki w jeden? A nie. Wystarczy chyba. Będą po prostu dwa odcinki jednego dnia. To lepiej wyjdzie. Lepiej będzie wyglądać. Tutaj widzę, mamy coś na kluczyk. Jest, wszystkie diamenty. Więc już biegniemy do... Bo nie będę... Ile smoków? Jeden na jeden, tak. Dobrze. Nie będę robić tak, że wiecie, no. Eee... Wow, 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 wow. Co ja robię? Parkour w Spyro. Wow. Że nie będę, że tutaj exit level, tylko po prostu ja chcę tym portalikiem. Oh yeah. I boss pokonany, więc teraz jeszcze, tak jak zawsze, zobaczymy sobie, jaka jest następna mapa. Co to? O nie, ja chyba wiem, co jest następne. Nie chcę, chcę tu zostać. Oh god. Jak to jest to, o czym ja myślę, to... To ja się boję. A? Pokaż. No, pokaż. Magic Crafters, to jest chyba to, nie. Nie, to nie, jeszcze nie jest to, jest. To jest dopiero jeszcze następny. Zobaczcie, ten świat jest jeszcze nawet spoko.
Nie jest zły, że tak powiem. Jest dosyć dziwny i troszkę trudny, ale, ale jest fajny. Jest jeszcze bardzo fajny, przynajmniej moim zdaniem, także tutaj się z wami pożegnam, także do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się i cześć.